Hej, cześć. Ogólnie to jak ktoś, znaczy jak większość z was powinna teoretycznie wiedzieć, to jest to kontynuacja wczorajszego filmu, bo po prostu wyszedł mi za długi, więc jeżeli nie widzieliście pierwszego odcinka z drugiej części Milka, to najpierw zajrzyjcie do pierwszego, wyświetla wam się teraz w prawym górnym rogu, a teraz życzę wam miłego oglądania dalszej części gry. Cześć!
Okej, teraz już jest i lepiej trochę. Okej, tak ona siebie widzi. Mogło być, słuchaj, gorzej, nie? Czasami trochę gorzej wszystko widzisz. W końcu dotarłam do swojego pokoju. Mam już dość tego całego zamieszania. Dobrze jest czuć się przytulnie i ciepło w moim ulubionym pokoju. Nawet dziwne odgłosy ze drzwi ani trochę mi nie przeszkadzają. Mama kazała mi iść do łóżka, więc muszę poczynić wszystkie niezbędne przygotowania. Umyłam twarz i stoję teraz przy lustrze ze szczoteczką do zębów w ustach. Wpatruję się w swoje odbicie, które nie wykazywało chęci pójścia do łóżka. Tak, rozumiem, o co ci chodzi. Kiedyś moją ulubioną porą dnia były ostatnie chwile przed snem. Moment oczekiwania na nieuchronne zderzenie rzeczywistości ze światem marzeń był kiedyś moim ulubionym momentem. Budziłam się tylko dlatego, żyłam cały dzień tylko dlatego. Moim największym marzeniem jest przespać cały dzień. Jakie to byłoby wspaniałe. Jednak sny powoli ale nieubłaganie się ulatniały. To było tak, jakby ktoś wyciągał mi je z głowy, jedno po drugim, jedno po drugim, aż nie zostało nic. Znów musiałam iść do łóżka, choć nie czułam takiej potrzeby. Matko, ile leków. Po skończeniu mycia zębów sięgam po lekarstwa. To zabawne, ale nie mam pojęcia, co one dokładnie robią. Zawsze połykałem je naraz bez zastanowienia. Teraz chciałem się im przyjrzeć z bliska, poczuć je w palcach, posmakować, żeby zdobyć więcej czasu. Gładka i wydłużona czerwona kapsułka patrzy na mnie. Na zewnątrz pokryta jest mętną, półprzezroczystą powłoką, ale wciąż można zobaczyć jej zawartość. <clears throat> Więc co masz w środku? Naciskam lekko na obie strony kapsułki i z zaskoczeniem stwierdzam, że jest ona bardzo miękka i giętka. Nacisnąłem jeszcze raz i kapsułka pękła. Wypłynął z niej lepki, jasno-czerwony płyn. Obrzydlistwo. Tabletka trafia prosto do kosza na śmieci. Myję starannie ręce, nie, nie będę tego piła. Następna w kolejce była płaska tabletka o tym samym krwisto-czerwonym kolorze. Była też odciśnięte jakieś litery. Aha, zrozumiałam. Jest to rodzaj substancji, która sprawia, że jesteś strasznie senny, ale to nie jest prawdziwy sen. Nie, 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 nawet nie chcę tego widzieć.
Jak pierwsza tabletka, ta też kończy w koszu. Następne godziny przebiega tak. Oglądam tabletki ze wszystkich stron i dla każdej znajduję powód, żeby jej w żadnym wypadku nie brać. Zamiast tego wymyśliłam własne lekarstwa i z przyjemnością zażywam je jedno po drugim, poddając się ich uzdrawiającym właściwościom. Nie boli mnie już gardło, <clears throat> nie boli mnie już ręka, nie boli mnie już głowa, nie boli mnie już serce, nie boli mnie już brzuch, nie bolą mnie już oczy. Dlaczego nie wpadłem na to wcześniej? To takie proste. Muszę się komuś natychmiast pochwalić. Ale nie mamie. Będzie narzekać. Poza tym jest pewnie też już pewnie... Poza tym jest pewna, że jestem chyba powinna być pewna, że już jest pewna, o Jezu, że już śpię. Nie chcę jej przeszkadzać. Sama coś wymyślę. A tak w ogóle to chcę tylko pogadać. A kto będzie moim partnerem do rozmowy? Ja się zgłaszam, chętnie pogadam. Ej. Ej. Ej, ale fajny ma pokój. Bo czemu ona nie ma łóżka, tylko ma... Ej, ale tutaj fajnie wygląda. Tutaj wygląda w miarę dobrze, jakby się w miarę dobrze czuła, serio. Więc w miarę ma uśmiech chociaż na twarzy, to chociaż tyle dobrego. No wiadomo, no ma duże problemy ze sobą, no widać po tym wszystkim, tym, że widzi oczy w chmurach. Ale tak poza tym to wygląda tutaj w miarę na taką szczęśliwą, a to chyba jest, jak jest myślę, najważniejsze, żeby ta osoba się czuła szczęśliwa w miarę. Mimo tego jak się czuje, bo wiecie, jak ktoś się będzie szczęśliwie czuł, no to trudno, jak się na to nic nie poradzi, na to jak postrzega świat przez jakieś tam wydarzenie, trudno, żeby chociaż czuł szczęście. Czuła ta osoba szczęście, tak mi się wydaje chociaż, jeżeli nic nie da na to poradzić. A jeszcze większe załamywanie takiej osoby nie miałoby sensu. Cześć, dawno się nie widzieliśmy, no dosyć dawno. Mimo nawet godzina, głuptasie. Wiesz, że nie wolno nam się widywać częściej niż raz dziennie, prawda? Minęła nawet godzina, znaczy minęła w rzeczywistości troszkę ponad 2 godziny, bo grałem w Lola z Ksanderem. No i proszę, znów obrażasz. Jezu, ej, teraz mi głupio, jak tak, ej, to jest mi przykro. Nie jesteś choć trochę podekscytowany ani trochę, teraz mi przykro. Jestem dziś całkiem wyczerpany, tak jak ty. Nieprawda. Ej, ale podoba mi się, kurde. Ej, podoba mi się to coś, bo jest to fajne, bo jest to bardzo interaktywne, bo opowiadam i widzę jej reakcję od razu i w ogóle jest to tak fajnie teraz zrobione. Bardzo ładnie jest wszystko narysowane i w ogóle mi się bardzo podoba.
Musisz iść do łóżka. Nie ma mowy, dość już dzisiaj mną rządziłeś. Teraz moja kolej, więc... Będę milczał, dopóki nie skończy się lekarstwo. I co teraz? Ej, ale nie możesz tego zrobić. Musisz zrobić wszystko, co w twojej mocy, bym czuła się lepiej. To jest dokładnie to, co robię. Ależ ten jest denerwujący. Po co jednak zawracam sobie tym głowę? W zasadzie to wcale cię nie potrzebuję w ogóle. Hm? Jestem pełna energii i czuję się dobrze, więc nie muszę nic zrobić. A ty jedyne, co możesz zrobić, to patrzeć i pluć sobie w brodę z powodu swojej bezużyteczności. To jest byłeś niemiła. I mogę sobie wyobrazić, jak bardzo jesteś teraz zły. Tak, jestem bardzo wkurzony. Nagle taki dobry nastrój. Nie jestem wkurzony. Bardziej jestem w sumie zadowolony, bo to fajnie, że się dobrze czuję. W sensie tak naprawdę mi się wydaje, że jeżeli byłaby taka osoba w rzeczywistości, to lepiej dać jej spokój i żeby po prostu czuła się dobrze ze sobą, żeby po prostu czuła szczęście. Już trudno, że wiadomo, dla innych to jest ból patrzeć na to, że ta osoba nawet nie reaguje na nich, nie rozmawia z nimi, jest zupełnie w innym świecie żyje, ale z drugiej strony powinno się skupić na szczęściu tej osoby chorej. Więc wydaje mi się, że to nie byłoby źle, jakby była szczęśliwa, ale chora. A jeżeli nie dałoby się jej pomóc, w sensie, że wiadomo, jak chce się, jeżeli inaczej, że tym właśnie, że i byłaby szczęśliwa, by się jej pomogło, bo załamywaniem jej jeszcze bardziej, dobijaniem tym wszystkim, właśnie jej się nie pomoże, więc mi się wydaje, nie trzeba być zły o to. Po co się smucić? No i to jest dobre podejście i za to szanuję. Przypomnij sobie siebie sprzed kilku godzin. Nie wiem, o co ci chodzi. Nie kłam, nie kłam, nie kłam. To nie kłam. Wciąż nie rozumiem. Ma sprawy. Przynajmniej nie zapomnę tej nieszczęsnej, smarkatej dziewczyny przez długi czas, która nic nie robi, tylko cały czas marudzi. Nawet nie próbuj psuć mi nastroju, dopóki jesteśmy razem. Chcę się dobrze bawić, jasne? A po prostu jest zadowolona, że ma z kim pogadać. Tak mi się wydaje. W sensie, nie jest w tym nic dziwnego. To nie jest dziwne, właśnie normalne, że chce z kimś pogadać. Teraz ty dyktujesz warunki? Tak. Zobaczymy, jak długo wytrzymasz. Zobaczymy. Czy naprawdę jestem aż tak żałosna? Jesteś. Powiedz coś. Jak łzy spływają mi po policzkach, lądując na brodzie, a potem spadają na moje ubrania, wypalając w nich dziury. Nie wytrwałaś długo, cóż, do przewidzenia. Ej, przynajmniej próbowałam. I umyj twarz, później zdecydujemy, co z tobą zrobić.
Ja w ogóle nie wiem, jak długa jest ta gra, więc pewnie niedługo zapiszemy i muszę to jakoś podzielić, wiadomo. Znowu jestem przy lustrze, wpatruję się w siebie, starając się nie rozproszyć drwiącymi spojrzeniami ściany i nie słuchać ich paskudnych chichotów. Ale tam było moje własne odbicie, które uśmiechało się krzywo, szczerząc do mnie zęby. Zaciskam oczy, ale to nie pomaga. Nawet gdybym zapadła się pod ziemię, nic by to nie dało. Zaczynam liczyć liczby w myślach. 2 do kwadratu, 2 razy 2 do kwadratu, kwadrat do kwadratu, kwadrat kwadratów, ostrosłupie, struktura piramidalna w sześcianie, struktura piramidalna w hipersześcianie. O Matko Święta. Pomogło. Jednak głowa mnie zaczęła boleć. Przepraszam, że był nieuprzejmy. No to powinienem, mi się wydaje. Nie twoja wina. To nigdy nie jest twoja wina. Dobra, możesz się obwiniać, ale nie przesadzaj. Ja z tego powodu pomyślałam, że mogę wziąć sprawy w swoje ręce. Już prawie gotowa. Jestem pewna, że mogę coś zmienić, to znaczy udało mi się kupić mleko, wiesz? Widziałeś, jaka to była męka, prawda? Znaczy, wydaje mi się, że małe kroczki to jest najlepsze, co można zrobić w takiej sytuacji. Małymi kroczkami, powoli. Małe cele. Będzie dobrze. To dlatego wyrzuciłaś lekarstwo? Głupia decyzja, prawda? To jest twoja decyzja, jakakolwiek by ona nie była. Czy to ma znaczenie? No oczywiście, że tak. Jakoś w to nie wierzę. Więc dlaczego to zrobiłaś? Myślałam, że sama sobie poradzę. Rzeczywiście w tym momencie ból ustąpił na krótko, teraz jednak odczułam go z podwójną siłą. Jak bardzo mnie boli. Weź już swoje lekarstwa, w przeciwnym razie nie będę z tobą rozmawiał. Wiesz, jak należy postąpić. Trzeba jej trochę dać samodzielności. Skazana na zagładę, sięgam na półki z lekarstwami. Połykam tabletki jedna po drugiej, odsuwając od siebie nieprzyjemne obrazy, które wciąż pojawiają się w mojej głowie. Mimo to przed oczami stanął mi makabryczny obraz grudki gęstej krwi w przezroczystej otoczce. Spływają w dół przełyku, drapiąc jego delikatne ścianki, pozostawiając bruzdy. Potrząsam gwałtownie głową, niech się kręci, niech boli, byleby tylko nie myślała o tym paskudztwie. A jednak nadal jesteś taka sama. O co ci chodzi? Boisz się samotności i przeszkadza ci to wiele bardziej niż ból. Tak, chyba. Też normalne. Podrzucam ostatnią tabletkę w powietrze, po czym łapię ją ustami.
Ja muszę pamiętać, ona jest bardzo intelektualna. Ja muszę pamiętać o tym, żeby ją traktować odpowiednio. Ona nie jest głupia, tylko bardzo mocno chora i zakłopotana. Znaczy nie, zakupiona bardzo mocno we własnej sobie. Tak poza tym jest naprawdę bardzo inteligentna. Widać. Kładę się na podłodze, spoglądam w górę na sufit. Stamtąd z góry wyraźnie słyszę, jak woda przepływa przez metalowe rury. Słyszę trzaski betonowych płyt, które pewnego dnia zwalą się na moją głowę. Ale ja się tego wcale nie boję. Trudno sobie wyobrazić, jak na górze czeka na mnie śmierć. Czy wyciąga swoje szponiaste łapy gdzieś z dołu, czekając, aż opuszczę gardę. Czy chcesz o tym porozmawiać? Nie, nie chce mi się już gadać. Okej, sprawdziłem na szybko i nagrywam już 26 minut, więc skończę ten wątek i już będę kończył na dzisiaj film. Więc czego chcesz? Po prostu położyć się na chwilę. Jeśli sufit się zawali, to raczej nie dzisiaj. Proszę, bądź cicho. Muszę uporządkować swoje myśli. W sumie to rozumiem. Starannie wydobywam z głowy nieuformowane myśli i układam je w różnych rządach na suficie. Pełni on teraz rolę tablicy korkowej. Dobra, myślę, że w tym momencie sobie zakończymy. Miałem robić odcinki 10-minutowe z tej serii, bo nie wiem, ile ich będzie, ale widać, troszeczkę mnie poniosło. Możliwe, że podzielę to na dwa odcinki, możliwe, że to, co teraz widzicie, jest już jako drugi film. Jeżeli tak zrobiłem, no to przepraszam, że was wcześniej nie poinformowałem, czy coś. Znaczy, że tego nie ogarnąłem w odpowiedni sposób, to moja wina. Mam nadzieję, że wam się podobało. Gra jest naprawdę mocna i ja sam osobiście jestem bardzo ciekawy, co jest dalej, więc zaraz lecę nagrywać dalej, ale muszę to zakończyć, żeby wiadomo, żeby była jakaś chronologia i w ogóle. Także widzimy się w następnym odcinku. Na razie, no i cześć.